Na początku zainstaluj aplikację SmartLife. Po uruchomieniu aplikacji zeskanuj kod QR z instrukcji lub urządzenia. Jeśli nie masz kodu, zamknij aplikację, przytrzymaj jej ikonę i wybierz Centrum Wiadomości. Przejdziesz wtedy bezpośrednio do logowania lub rejestracji. Po zalogowaniu wybierz opcję Add Device, a następnie kategorię Klimatyzator typu Split. Telefon, na którym masz zainstalowaną aplikację SmartLife, musi być podłączony do tej samej sieci Wi-Fi, z którą będziemy parować klimatyzację. Pamiętaj, że parowanie jest możliwe tylko z siecią Wi-Fi o paśmie 2,4 GHz. Sieć 5 GHz nie jest obsługiwana. Aplikacja automatycznie rozpozna nazwę Twojej sieci. Wystarczy, że wpiszesz hasło i naciśniesz Next. Teraz włącz klimatyzację i uruchom tryb parowania. Na pilocie naciśnij 6 razy przycisk Display. Każde naciśnięcie zostanie potwierdzone krótkim sygnałem dźwiękowym. Na wyświetlaczu klimatyzacji pojawi się komunikat CF, który oznacza gotowość do parowania. Jeśli zamiast CF pojawi się komunikat AP, oznacza to alternatywny tryb parowania opisany w instrukcji aplikacji SmartLife w rozdziale 2.2. W filmie instruktażowym pokazujemy wyłącznie parowanie w trybie CF. W aplikacji potwierdź, że komunikat CF został wyświetlony. Aplikacja rozpocznie wyszukiwanie urządzenia, a na klimatyzacji pojawi się komunikat PP. Jeśli po naciśnięciu 6 razy Display nie wyświetli się komunikat CF, należy powtórnie nacisnąć 6 razy Display. W przypadku, gdy druga próba nie zadziała, wykonaj reset modułu poprzez przyciśnięcie przycisku Reset na module pod obudową. Następnie ponownie rozpocznij parowanie. Gdy klimatyzacja pojawi się na liście w aplikacji, kliknij Done, aby zakończyć. Od tej chwili możesz w pełni sterować klimatyzacją SONNIGER ze swojego smartfona, zmieniać temperaturę, tryby pracy oraz ustawiać harmonogramy.